W tym budynku dosłownie, moi drodzy, 800 metrów od plaży mój klient kupił dwa mieszkania. W jednym mieszka, a w drugim zarabia minimum 1500 do 2000 dolarów miesięcznie po odliczeniu już kosztów. I teraz najlepsze. To nie jest, moi drodzy, wysoki sezon, to nie są wakacje, to jest po prostu low season, pora deszczowa, a mimo to na Phuket Kamala żyje tutaj. Turyści są, obłożenie jest, bo dobry adres, moi drodzy, co jest najważniejsze w inwestowaniu w takich miejscach, broni się właśnie cały rok. A CityGate, w którym w tym momencie jestem, to nie jest tylko ładny apartament, to jest, moi drodzy, inwestycja z pełnym zapleczem. Basen na dachu, siłownia, lobby na miejscu, basen drugi na ground floor, recepcja, wynajem, obsługiwany jest tutaj właśnie na miejscu i właśnie dlatego takie nieruchomości robią wyniki, moi drodzy, nawet 10-12% realnego zwrotu rocznie. I nie, ten klient, moi drodzy, nie jest też milionerem. Po prostu podjął decyzję, że nie chce żyć w biegu, w szarości, w podatkowym matriksie. I dziś rano możesz pić na przykład kawę z widokiem na morze, potem możesz iść na masaż i jeszcze przed zachodem słońca być może wpadnie ci przelew właśnie z wynajmu. Tak wygląda tutaj życie, kiedy właśnie ustawisz dobre nieruchomości w Azji, one cały czas będą pracować na ciebie i nie są to bajki, to jest po prostu Kamala Beach, Phuket i tutaj mieszkają między innymi moi klienci, a jeżeli chcesz więcej, napisz do mnie, a powiem ci, jak właśnie wyjść z tego matrixa i zbudować wolnościowy system w Azji Południowo-Wschodniej.